Cześć, witajcie, jestem XPlayer, bardzo serdecznie w nowym odcinku z gry Lego Iniemamocni. Ostatnio zrobiliśmy sobie trzy kolejne poziomy fabularne na 100%. Były to rodzinne perypetie, zatarg ze zniewalaczem oraz złote lata. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie poziom bohaterscy bohaterowie, Wyspa Nomanisam oraz powrót na wyspę Nomanisam. A w następnym odcinku zrobimy sobie dwa ostatnie misje na 100%, czyli rodzina ponad wszystko oraz ostateczne starcie. No, i jeszcze w następnym, już ostatnim odcinku zrobimy sobie przegląd postaci oraz pojazdów, bo jest ich na tyle mało, że na spokojnie zmieścimy się w jakieś 20-30 minut. Dobra. Nie ma co tutaj dłużej przedłużać, no i po prostu przejdźmy do poziomu bohaterscy bohaterowie. Dobra, więc jesteśmy już tutaj w pierwszej części tego etapu, w płonącym budynku, część pierwsza, bo tak nazwany jest ten pierwszy etap. I mamy tutaj na początku do zdobycia, a raczej do rozwalenia jedną jakąś tam część mini zestawu, czy coś w tym stylu. Tutaj nie możemy wrócić, więc potrzebujemy tutaj... Czy mi się zdaje, czy tutaj znowu jakby mamy jakiś problem z ekranem. Chwilę. Dobra, jestem już z powrotem. Dobra, więc teraz pójdźmy sobie właśnie tutaj. Weźmy sobie jakąś, nie wiem, niech będzie Russell. I powinniśmy dać radę wziąć ten mini zestaw, ale wrócić nie wrócimy tędy.
Ciekawe, czy pan Fredrik zrobi coś takiego. On ma dużo starych rzeczy.
No tak, no ma sporo dziwnych rzeczy. W sumie mogliśmy też wziąć Padiego, ale to już tam nieważne. Za to on się przyda tutaj. Dobra, hakowanko szybkie. I od razu dostaniemy mini zestaw. Nie, trzeba go jeszcze złożyć. Ale w sumie no to dostaliśmy go od razu. Dobra. Tutaj to już chyba na tyle, tam już dalsza część tego etapu. W sumie czy możemy to... Chyba powinniśmy dać radę to pominąć bez jakichś większych konsekwencji. Po prostu przejdźmy tak, najwyżej będę się wracać. No i tutaj jakoś trzeba wziąć ten niemocny klocek. Mamy tutaj kółeczko, więc chyba musimy to po prostu zgasić ten pożar, tylko że ten gościu chyba nam tu przeszkadza trochę. Możesz się przesunąć? Albo jakbyśmy zrobili coś takiego.
Chociaż czy my musimy... O, proszę bardzo. Tu jeszcze, no właśnie, tu gdzieś jeszcze jest kolejny, więc trzeba tu jeszcze zgasić. Dobra, chyba że to jest znowu to do rozwalenia, co mieliśmy przed chwilą. Tam na początku, ale... Dobra. Chyba to gasimy, bo nie? No tak, 2 na 4. I tam dalej już są chyba kolejne te rzeczy, więc zobaczymy się po prostu tam. Dobra, więc jesteśmy już tutaj tutaj, gdzie musieliśmy iść tam jaką mrożą, żeby napełnić sobie bak wodą, żeby mieć moce. I tutaj mamy gaśnicę, dobra, bo tutaj bo tam nie do końca widziałem, co to w ogóle było. I dobra, tu jeszcze po drugiej stronie mamy chyba ostatnią tą gaśnicę. I w takim razie tą część mamy już załatwioną, ponieważ 4 mini zestawy były tutaj, a ten piąty to zdobyliśmy za pierwszym razem tam sobie w tej drugiej części po prostu. To się zobaczymy teraz już w tamtej drugiej części. Dobra, jesteśmy już. No tutaj niezła rozwałka, aż zapomniałem, jak tu tyle się paliło. Znaczy tyle, no aż się paliło tyle. A dobra, wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Raczej o ten ogień nie musimy... A dobra, jednak musimy się martwić. Dobra, no to musimy jako pan Niemocy rozwalić tutaj. A, i wiem. Tutaj kobieta spadnie z telewizorem chyba. No tak. Dobra. Figurka nie podniesie, więc weźmy po prostu pana Iniemamocnego z tego poziomu. Cyk. I bierzemy. No i tutaj już widać, że jest tego jeszcze sporo. Dobra. No szybko, szybko. Okej. No jesteśmy już właściwie. Cyk. No i dobra, tutaj sobie odkręcimy to. I czy to nam coś da? Chyba nie. Ale za to na dole pokazuje, że mamy mini zestawik. I dobra, i co? My mamy rozwalić tą maszynę, czy mamy zagrać? Nie, rozwalić musimy. Okej. Spoko. Więc teraz weźmy sobie jakąś postać latającą. I podlećmy w tamte rejony. O, proszę bardzo, tutaj potrzebujemy Zbira żurnalistera. Więc mamy 7 chyba? Tak, dobrze. Tu mamy jeszcze jakichś bandytów, ale oni mnie tam nie obchodzą. Tutaj jeszcze mamy możliwość jakby tego strzelenia w tarcze jakieś, więc tutaj jeszcze jedna nam została. Zaliczy nam to? To powinno. Dokładnie. Mamy 8 minikitów. No i teraz musimy przejść w tą stronę. No, był przez chwilę. O, dobra. A nie, jeszcze jeden jest tutaj. Prawie bym ominął. No niech będzie na przykład teraz Masakrator. Żeby tylko nie brać mojej postaci albo Jack Jacka. To ja to przepalam w końcu, czy nie? O, teraz dopiero. Okej. Cyk. Pięknie. No to dobrze, że ci ciepło na sercu. A i tutaj ta sekcja, w której okazało się, że jestem ślepy. Ale dobra, nie mówmy o tym. Tylko podlećmy sobie tutaj w to oto miejsce. No i naprawmy tutaj coś. No. Dokończ to, buddy. No i oczywiście do złożenia mamy ten ostatni mini kit. No. Proszę bardzo. No i dobra, no i pierwszy etap mamy zrobiony. Zajęło mi to w sumie około 10 minut, więc nie spodziewałem się, że tak szybko, więc może jeszcze zdążymy jeden dodatkowy poziom zrobić. Ale dobra, na razie tym się nie zajmujmy, tylko zobaczmy sobie podsumowanie. Oczywiście to tam już wcześniej mieliśmy tą paczuszkę za prawdziwego superbohatera. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i co, pewnie jakiś wóz strażacki mały. No, dokładnie. Mikrostrażacki. Mikrowóz strażacki znaczy. No i do miasta. No i dobra, tak jak już przystało na tradycję taką małą, no to zanim sobie przejdziemy do następnego etapu, to otwórzmy sobie wszystkie torebki. Mamy tutaj złotą. Taka jakaś różowa superbohaterka. Diabla. Okej. Założę się, że większość tych superbohaterów nawet nie było pokazanych nigdzie w filmach Iniemamocnych. No dobra, już tam nie będziemy na to zwracać uwagi. O, ale tam akurat kojarzę z zakończenia tego szóstego, jakby szóstego poziomu fabularnego w tej grze. Tam, gdzie przed sądem było, gdzie sąd jakby oznajmił, że teraz bohaterowie znów są legalni. To tą figurkę kojarzymy akurat. Jak jeszcze raz ma na imię? Blaze Stone. Okej. Dobra, więc teraz udajmy się do kolejnego poziomu. Dobra, więc jesteśmy już na wyspie Nomanisan. Tutaj z tego co wiem, no to tak, no to znowu mamy jeden mini zestaw już zebrany. I tutaj chyba też z tego co kojarzę są cztery w tej pierwszej fazie. O, dobra, więc weźmy sobie Syndroma, skoro już jesteśmy na jego wyspie. I zdobędziemy pierwszy mini kit. Co my tu zrobimy? Jakąś rzeźbę? A i to jeszcze w ogóle 1 na 3. Tak spoko. Tutaj możemy zlecieć w dół, gdzieś do wodospadu. A, proszę bardzo. Dobra, no to skoro mamy... Chociaż Diabla też ma moc ognia, więc ją akurat tym razem weźmiemy. Blazestone weźmiemy sobie kiedy indziej. No, więc pierwszy mini kit w tym poziomie dzisiaj zebrany. Dobra, tutaj już jest druga ta rzecz dla Syndroma na przykład. Tu w ogóle jeszcze możemy coś rozwalić, ale to raczej dla poziomu fabularnego, a nie, to pułapka po prostu. Tutaj jeszcze przegapiłem. Zobacz. Bez sensu. Nie, to, bo już myślałem, że to trzeba rozpalić, a to tego, a to chyba kopanie czy coś.
Zapłonie i mrówki z całego świata.
Dobra. No bo to trochę wyglądało jak właśnie jakieś większe ognisko, bo tutaj też są ogniska, ale dobra, nieważne.
Ale blaska!
Nie wiem, jak ja pomyliłem dziurę z ogniskiem, ale dobra. Więc trzeci mini kit już zdobyty. Możemy wziąć teraz... Proszę, o właśnie, postać latającą. Poproszę Syndroma, bo chcę tutaj kolejną rzeźbę zrobić. Cyk, elegancko. Tutaj znowu pułapeczkę, ale weźmiemy ją sobie dla... Weźmiemy sobie tą monetkę. No tutaj też kolejna jakaś pułapka.
O, błagam, to nie żadne wyzwanie.
Właśnie, halo, Syndrom, czemuś ty się nie chciałeś ruszyć? O, dobra, teraz już jest wszystko. Dobra, nie ma co z nimi walczyć nawet. Chyba że muszę.
No i chyba muszę. Albo nieważne, nawet nie musiałem zbytnio tego robić tej lodowej ściany, bo trzeba było <laughs> tylko się zmienić pana Iniemamocnego. Nieważne, mój błąd. Dobra, więc teraz podlećmy sobie tutaj. Uwaga, unik. Dobra. Poproszę tutaj widok tutaj, o, na tą dziurę. No, nie, nie, nie. No nie chcę. Chcę się zamienić w inną postać, która ma iluminację. Jaka w ogóle ma jeszcze postać iluminację poza Zygzakiem McQueenem? Gdzie to jest w ogóle? O, tutaj. Moja postać ma? No kurde, nie wiedziałem nawet. <laughs> Dobra, no to skoro już wziąłem, no to możemy sobie lecieć dalej. Tutaj właśnie jest jeszcze kolejna ta rzeźba.
W porządku, zaczynamy!
Gdzie jest syndrom? Nie wiem, czy to już jest ostatnia, czy to jest przedostatnia, bo już nie pamiętam. Czy to by... No tak, no to ostatnia. Jeszcze jeden mini kit jest tuż obok. Nie wiem, ten X coś może zrobić? Chyba nie. A może chodzi o te papugi? Dobre to pytanie w sumie. Chwila, bo tutaj chyba zarówno jedno, jak i drugie to służy do przejścia po prostu w dalszą część etapu, więc tu trzeba... Nie wiem, może jakaś postać będzie akurat się wyświetli, która będzie potrzebna. No to było przed chwilą pokazane, żeby przytrzymać trójkąt. A nie, dobra, już widzę, Boże, jestem ślepy. Tu Russella znowu potrzebujemy.
Mam na imię Russell. Należę do synów dzikiej przyrody.
Dobra.
Jestem żarłaczem, tylko nagryzłem. Czy jest tu potrzebna
No i dobra, no to dojdziemy tam sobie na spokojnie. Nie wiem, ale te rzeczy, kurde, no przecież kliknąłem kółko. Ale ta lupa Russella właśnie jest przynajmniej dla mnie średnio widoczna. Ale no co poradzę, no. O, i teraz to wykopiemy. Proszę bardzo.
Ciekawe, czy pan Fredricksen ma coś takiego. On ma dużo starych rzeczy.
No i dobra, no i teraz się zobaczymy już w następnej części tego etapu. No i dobra, jesteśmy już tutaj przy walce z Omnidroidem. Jeszcze po drodze mieliśmy tą sekcję tam, gdzie slajdowaliśmy sobie po skałach. Nic tam nie było, więc nawet wam jej nie pokazywałem.
Bo nie byłem też nawet pewien, czy cokolwiek tam będzie po moim pierwszym przejściu i czy w ogóle tam kiedykolwiek coś tam było.
Myślę, zawsze
Ja chyba kumacie, o co mi chodzi, nie? Czasami gadam tak, że nawet sam bym się nie skumał, o czym ja gadam. Dobra, nieważne. Tutaj mamy kilka tych pożarów do ugaszenia, więc weźmiemy sobie Lucjana. Dobra, tutaj drugi pożar. Tu trzeci. Dobra, teraz przydałoby się kimś podlecieć do góry. Dobra.
Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby zatrzymać to coś.
Dobra.
Lucjan, myśl!
Ósmy mini kit.
W porządku, zaczynamy!
I dobra. Teraz czy po tej stronie już wszystko? Wydaje się, że tak, więc trzeba teraz się... Mogę się przełączyć na tamtą postać drugą? Nie. Muszę tu zawalczyć chwilę z tym Omnidroidem. Dobra, to się za chwilę zobaczymy. Dobra, dobra, nakopałem trochę tutaj Omnidroidowi. No i teraz przenosimy się do drugiego. Po drugiej stronie. No i dobra. Tutaj mamy, z tego co widzę, jakieś kamyczki akurat. Dobra, no Omnidroidzie, proszę mnie zostawić. Dwa. No, puszczaj mnie. Trzy. Trzy. No, cztery i pięć.
Fajnie, wezmę to sobie, dzięki.
No ostatni dziesiąty będzie gdzieś tutaj po lewej. I co, musimy to tylko rozwalić? No, jako elastyna. Albo niech będzie bankowy rabuś. Czemu by nie? Z tego co widzę, no to muszę po prostu złapać linką. No i maszujemy przycisk. No i mamy ostatni mini kit. 20, około 6 minut tego odcinka, znaczy nagrania. No i dobra, no to podsumowanie po raz kolejny. No i za chwilę będziemy otwierać kolejne postacie, no i udamy się też do ostatniego już etapu w dzisiejszym odcinku. Jaki pojazd tym razem? Może jakiś pływający, może jakiś latający? Co to jest?
Jak? Aksjomat? Nie wiem, może jakiś pojazd, nie wiem, ludzi Syndroma. No i dobra. No i teraz oczywiście znowu otwieramy paczuszki. Co tym razem? A, mamy tutaj tego szefa, pana Iniemamocnego, Gilbert Harp. No dobra. I teraz jeszcze. Nie, nie, nie. Nie chcę pojazdów, tylko tą srebrną paczuszkę. Co tym razem? No i znowu jakaś losowa postać. Burzena. Okej. I w sumie też niewiele postaci nam brakuje. Ile? Ile mamy obecnie? 106. Kurde, dobra, no to jeszcze tylko 7 postaci nam brakuje. Okej. No to zobaczymy się teraz w ostatnim już dzisiaj, w dzisiejszym odcinku. No i dobra, jesteśmy już tutaj w tej zajezdni, czy co to tam było? No i od razu mamy tutaj wejście dla jakiejś małej postaci. Jak na przykład niech będzie po prostu Max tym razem. Pana żegnamy, pana nie potrzebujemy tutaj. No okej. Drugi już minikit, bo pierwszy również był już z pierwszego podejścia. Dobra, tylko poproszę tutaj o wylecenie, chociaż tu mamy drabinę. Ona działa czy nie? Działa. Ale tutaj no to trzeba raczej rozwiązać tą łamigłówkę. Z tego co widzę. A później dopiero będziemy mogli zebrać kolejne minikity. Dobra, no to zobaczymy się po prostu już tam. No dobra, jesteśmy już tutaj dalej po rozwiązaniu tej łamigłówki. I pierwsze, co już się rzuca w oczy, a to ten portret Syndroma. Jest ich tutaj, z tego co widzę, 5. Tutaj jest pierwszy, tutaj jest drugi. Tutaj za chwilę przyjdziemy. Poszukamy już kolejnych. Trzeci. Czwarty pewnie gdzieś będzie w tej okolicy, może na górze. A jednak nie, w sumie to nie. To będzie pewnie w tej jadalni z lawą czy coś. Dobra, tutaj czwarty.
No, a piąty chyba tutaj, z tego co widzę. Dokładnie. Dobra, to możemy w takim razie już sobie polecieć tutaj. Kurde, tylko proszę mi tu wylądować. Czemu ja nie mogę wylądować tu? Z tej strony. Dobra, niech będzie Miguelem. Widzę, że on chyba zagra na gitarze akurat. No dokładnie. Proszę bardzo.
O, fajnie.
No tylko bym prosił z powrotem jakąś postać latającą. Dziękuję. I tutaj, z tego co widziałem, no to potrzebujemy zniewalacza ekranów. To gdzie on jest? Tutaj. No, tylko że te ziutki tutaj mi przeszkadzają w tym. O, proszę bardzo. No i za dźwignię, jak widać, trzeba pociągnąć. I nam otworzy się to, czy gdzie to poleciało? No, chyba po prostu, no tak, tutaj. No i okej. I z tego co widzę, to tutaj jakby w tej części nie ma i trzeba by było właśnie pójść do tej jadalni, więc mam nadzieję, że możemy na spokojnie tu sobie wezwać już tą windę. Jak najbardziej tutaj ziuty wyskakują, więc nawet nie chce mi się z nimi walczyć, chyba że muszę. Oj, chyba muszę. No dobra, to... No i co ty mi tu tą czarną paćką strzelasz?
Chcę pomóc.
A, widzę, że się zmieniamy w światło miła i w pana Iniemamocnego. Dobra, mogę tu pominąć tą cutscenkę? Nie. Znaczy cutscenkę, no. Dobra, wiecie o co mi chodzi chyba. Dobra, tu już od razu gdzieś z tej strony widzę, że jest coś do zbudowania. 1 na 4. O, sali. Dobra. Tutaj mamy do kolejne, ale on nie zbuduje, ma za duże ręce. Tutaj kolejne. To w sumie tutaj to mamy tylko ten mini kit zdobycia. I w sumie to by się zgadzało, bo będziemy mieli już 6. Więc a resztę zdobędziemy tam już
Pewnie będę tego potrzebowała.
w tamtej sali z komputerami. No dobra, więc zobaczymy się już właśnie w tamtej drugiej części etapu. Dobra, witam was z powrotem.
Chcę pomóc.
Jestem już trochę wkurzony. Jeżeli chcecie wiedzieć czemu, to Dosłownie jak miałem już wracać z komentarzem tutaj, jakby jak już tutaj wszedłem i miałem zaczynać tutaj tą eksplorację, no to gra postanowiła wywalić mnie do konsoli, no a później musiałem ją wczytywać oraz przechodzić cały poziom od początku, zbierając wszystkie minikity, więc super, super, bardzo super. Ale już trudno. Lećmy po prostu po te minikity. Tutaj z tego co widzę jest tylko jeden. Na szczęście nie musimy się martwić o te laserki. Ale i tak chyba musimy jednak przejść dookoła. Dobra, więc tutaj mamy jeszcze ten inny minikit.
Dziwne cacuszko.
Ale jestem nadal ciekaw, jak ja mam tego zdobyć tamten. Chwila, polećmy wyżej, żeby znowu nie wpaść w tą czarną maść. Może jakoś tu to rozwalić, czy coś. Dobre pytanie jest w sumie. Może nie wiem, może znowu zniewalacz ekranów, bo nie, my zniewalacza ekranów znowu będę potrzebował. Dobra, tutaj widzę tego, do zasilania, więc nie wiem, weźmy sobie Gromana. Nie, to nie, to jest Downburst. Burst. Dobra, to... Gdzie jest Groman? Tu jest Groman. O. Dobra. No kurde, jeszcze te gnoje tutaj mi przeszkadzają. Dobra, teraz możemy to zasilić. Okej. I co, teraz dostaniemy ten minikit? Mam nadzieję. Szkoda, że nie można tego jakoś przyspieszyć. Dobra.
Co by to nie było.
No dobra. To teraz możemy stąd spadać i możemy wziąć się za tą drugą część, tam za to drzewo, jakby to nazwał Światłomił. Dobra, więc spadamy i lecimy w prawo. Halo? A nie, bo jeszcze muszę to wcisnąć. Boż.
Dobra, lecimy. Tutaj widzę już w laserkach, że jest jeden. I gdzieś tam po drugiej stronie będzie drugi. O. Dobra. To tutaj to już nie wiem, jak to zebrać za bardzo, więc po prostu tylko chwila, bo tu spadnę za chwilę. Proszę elastynę. Cyk. Le parkour widzę. Ha, i tyle. No dobra. No to możemy w takim razie wychodzić i zobaczmy podsumowanie. Powrót na wyspę Nomanisan. Tam finanse na to mamy, wszystko już wcześniej. Mini zestawy, co to za pojazd tym razem? Jakiś, nie wiem, jakaś motorowa albo jakiś mały stateczek latający. Mikrosyndrom. Aha. Dobra. No i dobra, no i na sam koniec oczywiście weźmiemy sobie dwie saszetki. Tutaj oczywiście jakiś znowu losowy superbohater, dynamistrz. A, to akurat pan mocno raz o nim wspominał w fabule pierwszej części. No i jeszcze, nie wiem, czy nawet nie przy tym poziomie. O, i mamy w końcu cywilną wersję Maxa, Max Par. Spoko, więc wszystkie jakby ubiory naszych głównych bohaterów, całej rodzinki plus Mrożon mamy zdobyte. No i okej, no to w takim razie to byłoby też na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. Oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o nowych filmach. Piszcie komentarze, co myślicie na temat serii. No i co? Widzimy się następnym razem. Cześć!